Ta myśl pogrąża mnie w jeszcze większym smutku. To, że posiadam tak wiele zalet, tak wiele możliwości, a jednocześnie jestem tak bezradny. Dlatego jestem tak przybity i znużony życiem. Ostatnio jednak nie wiem dlaczego straciłem całą radość. Porzuciłem wszelkie codzienne zajęcia. I rzeczywiście to tak ciężko odpowiada mojej naturze. O, gdybym mógł się uwolnić, rozpłynąć się w powietrzu jak mgła, odłączyć się od tego przyjemnego bytu, który wciąż mnie trzyma w okowach. Ale niestety muszę pozostać tu. Muszę kontynuować tą grę. Ale czas zakończy ten wystawę. Spektakl. Pić albo nie pić. Oto jest pytanie.